Hejka, dzisiaj idę z koleżanką do galerii, więc przygotujcie się ze mną. Zobaczcie, takie mam spodnie. O. Upsi. Dobra, nic się nie stało. Zobaczcie, o, takie mam spodnie. I taką mam bluzkę. Okej, rozczeszę sobie włosy. O. Okej, rozczesane, więc teraz umyję sobie twarz. O, takim czymś sobie umyję. Ja sobie dzisiaj użyję takiego płynu do mycia twarzy z Fluff. Mega ładnie on pachnie, więc myjemy teraz twarz. Okej. Okej, twarz umyta. Teraz mgiełka z Ziai. Okej. Ała, trafiłam sobie do oka. Bardzo ładnie pachnie. Teraz mleczko do twarzy z Fluffa. Okej, otwieramy. O. Okej, teraz rozsmarowujemy. Wow. Okej. Teraz czekam, aż trochę się wchłonie. Okej, już się trochę wchłonęło, ale w ogóle w międzyczasie, jak czekałam, to się tak rozlało. Zobaczcie, jak pada. Nie widać tego aż tak na kamerze, ale mega leje. I zaczyna coraz bardziej. A, słyszycie to? No ale okej, zacznijmy się malować. Okej, najpierw rozświetlacz. Okej. Okej, rozświetlacz zrobiony, czyli teraz oczy. Hmm, jaki kolor wybrać? Trudny wybór. Bardzo trudny wybór. Hmm, może chyba ten użyję. Taki świecący. Okej, to go nałóżmy.
Okej. Jedno oko nałożone, teraz drugie.
Okej, nałożone, zobaczcie, jak się świecą. Mega ładnie. Teraz usta. Zobaczcie, taką pomadką sobie zrobię usta. To moja ulubiona.
Okej.
Usta pomalowane. To już wszystko. Pa!